Cześć, siemaneczko, z tej strony Stachu. Dzisiaj to nagrywam poradnik e, wesołych świąt e, i poradnik. I jak widać, każdy ma jest Christmas, no i se zarobi sianko. I od razu cukiereczki. Świąteczne oczywiście. Lecimy tutaj tak. Zaraz wam wszystko powiem, tylko skończę ten race. A to jest na trzy, więc zrobię w, nie, w minutę. Chyba że nie. Tutaj zatrzymujecie się, wciskacie S i jedziecie dalej, cały czas W. Teraz przy boku najlepiej. I wtedy możesz szybko zacząć. I już jesteś pierwszy. Z chyba sześciu. O, profesjonalny jest, jest zjazd. E, I jak, jak coś, to przepraszam, że ja tak cicho mówię. Po prostu jestem chory jeszcze. I no i w sumie nic. To jest jak coś poradnik. Dawno nie było poradników, a nigdy nie było poradników. E, jak szybko jeździć i robić rejsy, Christmas race e, w, w Roblox. Wola, trzydzieści tysięcy, trzydzieści sześć tysięcy siedemdziesiąt pięć tysięcy. Ja mam ich e, sześć tysięcy czterysta dziewięć i widzowie, zgadnijcie się, na co zmienię. O, na to, na to piękne auto. Przepiękne, one mi się tak podoba. No, pokażę wam w shopie, e, ile on to jedzie dwieście pięćdziesiąt sześć, e, dwieście pięćdziesiąt sześć na godzinę i trzy tysiące sto dziewięćdziesiąt dwa za milę. Prędkość mil. Czy jak to się tam mówi? <laughs> Czekaj, bo ktoś mnie zaprasza. Ekspres. Słów. Nie, nie zaprosi. Mam już trzy miliony, bo... Aha. Aha, miałem... Źle wsiadłem.
W sumie to jest poradnik, więc nie ścigam się. E, trzeba mieć P, e, Porsche pięćset trzydzieści dziewięć za milion czterysta, jedzie dwieście dziewięć na godzinę. Jak kupię sobie już auto, jakiś chcesz sobie kolor dać, daj se, daj se tu w opony i kliknij i kupcie Spike Team z kolcami ten, e, opona z kolcami. To jest przecudownie na asfalcie, no nie jedzie za szybko, ale ty możesz tak jechać, że nie wiem. I się nie wywalasz. On jest... A, już pojechałem, więc dobra. Sobie się popatrzymy w to auto. Jak coś, od razu mówię, nie spieraj się na to auto. To jest tak słabe. Już lepsze to jest sto dziewięćdziesiąt coś jedzie chyba, bo sprawdzałam. E, zaraz sobie sprawdzimy. O, sto dziewięćdziesiąt dwa. I to nie jest takie złe. E, czekajcie, pokażę wam jeszcze tamto auto event. O, sto osiemdziesiąt jedzie w sumie, to też nie takie złe. Ale tamto lepsze. Ładniejsze i lepsze. Więc jak chcecie, róbcie sobie co chcecie. A ja muszę czekać na... To sobie pozbieramy te cukiereczki. Bo sobie zbieram na tamto środkowe, na tamto ładne. Ti, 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 ti. Więc w sumie kończymy, zakończymy to na takim zjeździe. Więc do widzenia. Ja mówię do widzenia i kończymy materiał.